A to z głośnika, czy to z wydechu?
Nie, to jest jego wydech.
Tak?
Tak. Tutaj jest klasyczny silnik 5-litrowy V8.
Mhm.
Więc dźwięk jest faktycznie jego.
A ta klameczka na siedzeniu to jest do tego, żeby coś tu powiesić?
Do położenia siedzenia. Z tylnej kanapy.
Aha, a wiem, z tyłu, żeby tam nie sięgać, tylko żeby położyć.
Tak.
No, pracuję jak kiedyś, wie pan, na Fiat bez tłumika.
Tu wydech jest w ogóle aktywny. On teraz się uruchomił w trybie normalnym, natomiast można go jeszcze przestawić w tryb sportowy i tryb wyścigowy.
Mhm. I wtedy też jest naturalny, czy też głośnikowy?
Naturalny.
Naturalny.
Tu opcji wydechu z głośniku nie ma.
Nie ma, aha. No, na przykład, wie pan, w S-klasie teraz, to wszystkie dźwięki w środku są z głośnika. Z zewnątrz pan nic nie słyszy.
Mhm.
I tylko jak chce pan jakiś mieć tam poczucie jakiegoś tam samochodowego warku, to wtedy z głośnika.
No, pas jest dość głęboko.
O.
Tu akurat w przypadku Mustanga dźwięk jest cały czas jego.
Jego. A walizka się gdzieś mieści tam jeszcze, czy już na dachu?
Do bagażnika. Tutaj bagażnik ma trochę ponad 400 litrów, więc spokojnie.
Aha, to jednak spory, tak.
Tak, spokojnie tam walizka wchodzi.
Temperatura w moście.
Tak.
Proszę. A skrzynia też?
Tak, to jest temperatura skrzyni. Trzeci zegar to temperatura skrzyni.
Aha, aha. A on ma ten most blokowany, czyli taką szperę tak zwaną, czy to jest...
Ma szperę. Natomiast wersje Mach 1 dodatkowo jeszcze mają chłodnicę mostu.
Mhm.
Też kolorystykę zegarów można zmieniać. On ma tutaj predefiniowane kolory, które można dobierać dowolnie.
Mhm. No ciekawostką jest taką, że na przykład nawet w tym moim Mercedesie, wie pan, jest jak gdyby kontrola oleju w moście i tak jak w silniku ma pan taką tam sugerowaną wymianę i on też podaje, kiedy trzeba by wymienić.
Mhm.
No.
On tutaj pokazuje te temperatury ze względu na to, że teraz ustawiliśmy zegary sportowe.
Mhm.
Więc tak naprawdę pokazuje nam najważniejsze informacje ze względu sportowej jazdy.
I też właśnie ciekawa jest chłodnica i mostu i skrzyni, nawet w takim jak u mnie. I on jest zamontowany tak jakby ta chłodnica w nadkolu, wie pan? Pod spodem jest taki wlot powietrza i tam jest.
Mhm.
Aha, czyli on na przykład w tym trybie, widzę, że tam ósemka, zrobił na piątkę. No skrzynia jest sprawna, co by tu powiedzieć, po tych przełożeniach widać, że to działa niemalże jak magnetyczna.
Tak, on tutaj bardzo dynamicznie się przerzuca.
Mhm.
Jak tylko puścimy nogę z gazu, przerzuci się na jak najwyższy bieg, żeby tutaj...
Zminimalizować to. No ale wie pan, 10 biegów to już ma czym robić.
Tak. Ma sporo tych biegów, ale to dzięki temu on też właśnie przy wyższej prędkości potrafi sobie tutaj fajnie redukować i dalej jechać na całkiem przyjemnych obrotach.
O!
Natomiast no, chcemy tylko przyspieszyć od razu redukcja.
A czy zdarzyło się panu, tak jak pan jeździ automatami, to ja mam takie zastrzeżenia osobiste do automatów, że na przykład stoi pan, proszę pana, pod skrzyżowaniem, czeka pan do skrętu w lewo, jest wszystko cacy na luzie, nie dodaje pan gazu i w momencie, gdy zrobiła się luka, pan depnie w pedał i trzeba sekundy, żeby on zaczął działać.
Tak, bo to jest kwestia zazębienia skrzyni.
Mhm.
Jeżeli przerzucimy na ten bieg neutralny, to skrzynia się tak jakby rozpina. I wtedy musi się z powrotem zapiąć, żeby mogła napędzić samochód.
Mhm. No właśnie, bo ja robię tak, że jak ja tak sobie czekam, to ja wtedy jak gdyby ją wzbudzam wcześniej, nie?
Mhm. Tak, jak skrzynia się zapnie, to już wtedy bez problemu może ruszyć z miejsca.
Mhm.
Natomiast zawsze ten kawałek jej zostaje.
No, na początku to mnie parę razy oszukało, wie pan, bo człowiek myśli, że ruszy jak z manualną, a tu nie.
Mhm.
Mhm.
No to kwestia przyzwyczajenia.
No tak, jak gdyby tam już minimalnej zmiany techniki.
Ja akurat tak jak sam jeżdżę automatami, to nigdy nie wyrzucam na neutralny.
Aha.
Po prostu go sobie trzymam na hamulcu.
Mhm. A maksymalnie próbowaliście Mustangiem, ile on tam? Czy on ma ograniczenie do 250 pewnie, nie?
Jest ograniczenie elektroniczne do 265 dokładnie.
Mhm.
Nie, nie, nie próbowaliśmy.
Chyba że na torze.
Na torze tak. Na torze tak. No to też nie jest samochód, którym warto się tutaj bardzo rozpędzać, bo jak zrobimy coś głupiego, on będzie próbował wyratować, ale to jest klasyczne rozwiązanie z napędem na tył.
Mhm.
Jak przegniemy, to już jest słabo.
Przegniemy, to leci, tak jest.
Tak. Więc faktycznie na torze można się nim pobawić, na ulicy żadnym samochodem nie powinno się bawić.
Wie pan, oczywiście, że tak, tam nie powinno się żadnym bawić.
I tutaj to samo. Natomiast tak, ograniczenie jest do 265 elektroniczne.
I na tym z lewej, tak?
Tak, lewym pasem.
Ja tam swoim próbowałem, 225 ma ograniczenie do 225 ten mój, ale w momencie jak pan mu wciśnie pedał do oporu i ma pan sportowy tryb jazdy, to deska się panu zapala na czerwono, nie?
Mhm. Mhm.
Zamykają się wszystkie okna, odłączają się wszystkie media, nawet alternator, wie pan?
Okej.
<laughs> Także pierwszy raz to byłem w ogóle zaskoczony, myślałem, że coś zepsuło.
Tu Mustang też posiada zmienne tryby jazdy. On ma jeszcze tryb sportowy, tryb do dragu i tryb wyścigowy.
Mhm.
Tylko ze względów bezpieczeństwa nie używamy tamtych trybów, bo on stopniowo, im wyższy tryb, tym będzie więcej wspomagaczy wyłączał.
Mhm. No tak, no więc tak samo właśnie i na przykład u mnie, że wtedy nawet, proszę pana, jak pan przechodzi w tryb sportowy, to ma pan wyłączone te wszystkie trakcje, nie?
Mhm.
Najgorsze, że nawet wyłącza panu to awaryjne hamowanie, czyli takie, że tam dociąganie tego pedału, nie?
Tak.
Ale ciekawostka jest taka, że są dwa wentylatory na chłodnicy i w momencie jak pan przełącza, to bez względu na to, czy jest obciążony, czy nie, to od razu jeden się jest uruchamia.
Mhm. No to żeby zapewnić dobre chłodzenie.
Pewnie tak, jakieś tam takie dyrdy małe. No właśnie, a jak pan dużo jeździ, to pan odczuwa tę różnicę przy zmianie trybów tego zawieszenia, czyli jak przechodzi się w to zawieszenie aktywne, to rzeczywiście jest jakaś taka znacząca różnica, bo ja tu nie mam z tym jakiegoś takiego doświadczenia, znaczy mam z pneumatycznym doświadczeniem, takie jak jest w Audi i w S-klasie, nie?
Mm. Przy trybie im bardziej idziemy tutaj w sportowe tryby, on bardziej będzie sztywniał, więc będzie się pewniej prowadził. Natomiast samych takich zmian faktycznie bardziej odczuwalne będą nierówności.
Na nierównościach, no.
Tak, i myślę, że to jest największa zmiana.
Mhm.
I tutaj na prawy pas.
Na jeździe testowej Mustangiem trzeba kierowców testowych spowalniać, czy...
Zdarza się bardzo często. I tutaj w lewo.
Mhm.
Tu w lewo?
Tak. Bardzo często trzeba tutaj troszeczkę uspokoić.
Skrajny lewy czy tam?
Może być tam.
Aha.
Z tego też skręcimy w lewo.
Trzeba ich przywołać do porządku, żeby, proszę pana, wrócić całym i zdrowym.
Tak.
Aha. Tak, wie pan, w tych autach bardzo mocnych jest bardzo łatwo zatracić granicę.
Jakoś nie zatracę.
No tak.
To jedno, że tutaj jest dość łatwo zrobić coś głupiego, drugie, że bardzo dużo osób przychodzących i chcących się przejechać takim samochodem przecenia swoje umiejętności.
Mhm.
I tam w lewo, tak?
Tak.
Czyli patrzę, on pominął dwójkę, od razu wrzucił na trójkę.
Tak. No on jak tutaj uzna, że może przeskoczyć biegi,
Mhm. To od razu przeskakuje. No tak. 5 metrów do normalnego garażu się mieści.
mieści się. Na styk, ale się mieści.
Mhm.
On jest wielkości Ducato.
Może Ducato aż nie, ale jest dość długi.
Tak, myślę, że około 5 metrów.
Ducato ma prawie 5. Ducato wyższy.
I tu w prawo.
Mhm. 17 stycznia obrońcy.
A to są turbiny, tak? Dwie, czy to jest wolnossący? Jaki?
Wolno ssąca jednostka.
Mhm.
Wolno ssąca 5 litrów.
Mhm.
Tutaj cała moc idzie z pojemności.
Pojemności. A koszty serwisów, jak to się ma do takich samochodów przeciętnych?
Koszty serwisu tutaj akurat w przypadku Mustanga nie są dużo większe względem standardowych Fordów, jeżeli mówimy o samym serwisie, czyli oleje i tak dalej.
Mhm.
Tylko wiadomo, jak to jest samochód sportowy, bardzo dużo klientów decyduje się na to, żeby po prostu serwisować go częściej.
Mhm. No tak.
Na światło w prawo. Tak,
Tak.